Cześć, nazywam się Oliwia Guilherme. Przed nami trening HIIT. Jest to trening interwałowy o wysokiej intensywności, przeznaczony dla osób zaawansowanych. Zaczynamy. Rozgrzewka. Zaczynamy od marszu. Oddychaj. Musimy troszeczkę podnieść tętno, rozgrzać organizm. Staraj się już od początku mieć napięty brzuch, wciągnięty pępek. Zatrzymaj, palce przyklejone do podłogi, pięty w górę. Raz prawa, raz lewa. Staraj się wyjść na palce wysoko. Cały czas oddychaj. Ok, prawa, lewa, kolano jak najwyżej do klatki piersiowej. Już teraz cały czas musisz mieć mocno napięty brzuch i trzymać prostą postawę. Proste plecy, mocny brzuch. I kolana cały czas jak najwyżej. Dwa kolana prawa, dwa kolana lewa. Możesz powoli podskoczyć. Cały czas oddychaj. Skrzyżuj kolano przed sobą. Raz prawa, raz lewa.
Tylko prawa. Cztery razy. Trzy, dwa, jeden. Lewa noga. Cztery, trzy, dwa, jeden. Ok? Wróć do marszu. Powinno już być trochę cieplej. Cały czas. Oddychaj równo. Mocny brzuch, proste plecy. Zaczynamy. pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pierwsze ćwiczenie. Raz prawa, raz lewa. Noga tył. Przeciwne ramię w górę. Spójrz w sufit za dłonią. Trzymaj mocny brzuch, proste plecy i cały czas oddychaj. Staraj się wykonywać to ćwiczenie w Twoim maksymalnym tempie. Masz jeszcze pięć sekund. Przyspiesz, jeśli możesz. Ok, dwadzieścia sekund przerwy. Przed nami drugie ćwiczenie w podporze przodem. Staraj się trzymać dłonie pod barkami, wciągnięty brzuch, długie, proste plecy, długą szyję i czubek głowy maksymalnie wyciągnięty do przodu. Unosisz raz prawą, raz lewą rękę, trzymając biodra stabilne. Start! Masz znowu trzydzieści sekund i znowu wykonujesz to w swoim maksymalnym tempie. Cały czas pamiętaj o oddechu. Trzymaj mocny brzuch, stabilne biodra i długie, mocne ciało. Kieruj ramię mocno w górę, kciukiem do sufitu. Ok, dwadzieścia sekund przerwy i przed nami ostatnie trzecie ćwiczenie. Zaczynasz z podporu przodem, tak jak przed chwilą. Prawa, lewa, przód. Wyciągasz w górę i schodzisz w dół z powrotem. Trzy sekundy i zaczynamy. Start. trzydzieści sekund. Prawa, wyciągnij góra i lewa. Raz prawa, raz lewa. Cały czas twoje maksymalne tempo. Trzymaj mocny brzuch i proste plecy.
Koniec rundy. Czas na wyciszenie ciała i delikatny stretching. Wyciągnij w górę ramiona, wdech i wydech. Rozluźnij luźno. Jeszcze raz wdech. Ostatni raz. Ramiona szeroko, kciuki w tył. Ściągnij łopatki, barki w dół. Rozciągnij klatkę piersiową. Teraz kciuki w dół i skieruj mocno w tył. Cały czas trzymaj barki w dół i długą szyję. Jeszcze raz kciuki w górę i w tył. Rozluźnij. Idź jedną nogę. Delikatnie pięta do pośladka, kolana trzymaj blisko siebie, biodra przód i brzuch wciągnięty. Pięta przód. Delikatnie wypchnij biodra w tył, proste plecy. I druga noga. Kolana razem, biodra do przodu, brzuch wciągnięty, pięta blisko pośladka. Zostaw piętę, wypchnij biodra. Ok, rozluźnij. Wyciągnij w górę jeszcze raz mocno. I powoli zejdź w dół, ugnij kolana, rozluźnij dół. Powoli wyprostuj kolana i luźno siądź w dół. Teraz ugnij kolana, połóż dłonie nad kolanami,
Wyprostuj plecy i staraj się wyprostować kolana. Tyle, ile możesz.
Ok, ugnij, rozluźnij i okrągłe plecy wstają w górę. Weź jeszcze raz wdech i wydech. Dzięki.